Cześć kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne barany i sprawdzimy sobie, co w kartach piszczy dla Was na czerwiec 2020 roku. Czytanie oczywiście będzie miało charakter ogólny. Jeżeli ktoś potrzebuje wnikliwej analizy tylko dla siebie, takiego czytania prywatnego, to oczywiście serdecznie zapraszam. Tymczasem losujemy dla Was kartę. Najpierw taką przewodnią na cały miesiąc. Baran, czerwiec 2020 roku. Baran, czerwiec 2020 roku. Co tutaj nam się chce pokazać? Ogólna energia dla zodiakalnych baranów. Tkaczka sieci. Synchroniczność, boska inteligencja, przyczyna i skutek. To jest taka karta, która nam pokazuje pewne prawidłowości w naszym życiu. Właśnie tą przyczynowość i skutkowość, czyli co jakby z jednego wynika. Na przykład zdajemy sobie sprawę z tego, że coś tam w naszym życiu wcześniej nie funkcjonowało tak, jak tego chcieliśmy, dlatego że zastosowaliśmy takie, a nie inne metody, czyli mamy tutaj właśnie taki podgląd na sytuację, co właśnie robiliśmy, aby osiągnąć dany skutek. I innymi słowy możemy sobie to przetworzyć, czego nie powinniśmy robić, aby właśnie osiągnąć skutek odwrotny, czyli pewne metody się nie sprawdziły, pewne sytuacje się nie sprawdziły, pewne osoby w naszym życiu się nie sprawdziły. No i wówczas musimy po prostu podjąć jakiś inny rodzaj wędrówki. Tu jest tak zwany boski porządek, czyli coś nas prowadzi po tej takiej głównej nici. To my tkamy nasz los, właśnie tak jak tkaczka sieci, czyli towarzyszy nam tutaj nasza wolna wola, ale to jest właśnie takie przeświadczenie, że wybraliśmy nasz los wcześniej, że gdzieś tam właśnie przed naszym urodzeniem ustaliliśmy sobie pewne rzeczy i czujemy bardzo mocno, kiedy nas do czegoś pcha, kiedy właśnie robimy coś, co powinniśmy robić, co nam sprawia przyjemność, co powoduje, że jesteśmy szczęśliwi, a czujemy, jakie rzeczy, jakie obszary w naszym życiu nas bardzo mocno osłabiają. I tutaj przede wszystkim widzę bardzo mocno u zodiakalnych baranów, że czerwiec może być miesiącem przełomowym pod tym względem, pod względem poszukiwania takiej swojej ścieżki, dostrzeżenia właśnie, że świat nie do końca wygląda tak, jakbyśmy go subiektywnie chcieli widzieć. Zaczyna nam się pojawiać, gdzieś tam majaczyć taka szersza perspektywa. Wszelkie sytuacje, gdzie nam się wydawało, że coś było, jak to się mówi, skaraniem boskim, że coś nam nie wyszło, coś było naszym błędem życiowym, coś było porażką, Teraz zaczynamy to widzieć właśnie jako część pewnego takiego odgórnego planu, że fakt faktem może to nas nie popchnęło na naszą właściwą ścieżkę jakoś tak konkretnie, to znaczy niedosłownie, bo fizycznie nas to na przykład oddaliło od naszej życiowej ścieżki, ale paradoksalnie taki rodzaj doświadczenia był nam z jakiegoś względu potrzebny. To są tego typu, ja to mówię, takie klapsy od losu. Oczywiście takie, które sobie sami też wybraliśmy. To nie jest tak, że jesteśmy rzuceni jak taka marionetka i po prostu ten los wyprawia z nami co chce. Sami ten los kształtujemy. Nasza dusza wybiera sobie rodzaj doświadczeń, którego potrzebuje. No i po prostu te doświadczenia są nam serwowane. Więc tutaj dla niektórych może być rodzaj takiego właśnie przebudzenia na zasadzie dostrzeżenia. Aha, ja już wiem, z czego wynikają, gdzie się łączą te wszystkie moje nitki. Ja teraz mogę sobie te przędze wziąć do ręki i samodzielnie sobie utkać właśnie swoją dalszą drogę. Czyli zaczynamy tutaj właśnie dostrzegać też swój wpływ, swoją kreatywność, swoją sprawczość. To, że my w życiu rzeczywiście na bardzo wiele rzeczy mamy wpływ, że możemy kreować pewne rzeczy, możemy dokonywać wyborów w naszym życiu, że właśnie musimy czasami podjąć taką decyzję o tym, że bierzemy te nici w swoje ręce, no i po prostu coś z tego tworzymy. Czyli na pewno czerwiec daje Wam jakąś szerszą perspektywę. To może być właśnie też takie patrzenie z perspektywy czasu na pewne zdarzenia w Waszym życiu, jak to funkcjonowało, jaka była właśnie przyczyna i jaki był skutek. Ktoś na przykład nie miał szczęścia w miłości, no i zaczyna dostrzegać, co było tego przyczyną, że może były zbyt wysokie wymagania, może nadmierna chęć kontrolowania sytuacji, albo wręcz odwrotnie, zbyt niskie poczucie własnej wartości, przyciąganie do życia takich osób, które nas nie szanowały w jakiś sposób. Czyli wszystkie właśnie tutaj te nici zaczynają nam się łączyć w pewną taką całość. Mamy tutaj przede wszystkim głęboką transformację. Jest karta śmierci, czyli my się zmieniamy, automatycznie świat wokół nas się zmienia. Na pewno to jest czyjeś takie dojrzewanie, bo zobaczcie, mamy tutaj króla denarów, mamy dziesiątkę denarów. Ktoś być może dojrzewa do tego, żeby być czyimś stałym partnerem, żeby na przykład się ustatkować, założyć rodzinę, wziąć ślub, tego typu sprawy, bo dziesiątka denarów nam mówi właśnie o takim ugruntowanym związku, nic na pół gwizdka, nic takiego o charakterze romansowym. To jest głęboka zmiana w człowieku, który zaczyna właśnie kreować swój los, zaczyna dostrzegać pewne wartości w swoim życiu, zaczyna pociągać za te odpowiednie nitki, no i właśnie bierze odpowiedzialność, swego rodzaju odpowiedzialność za siebie, za drugiego człowieka, za rodzinę. To może być też właśnie ustabilizowanie sfery naszej zawodowej, finansowej. Ktoś może zechcieć tutaj założyć własną działalność. Jest tu jakiś rodzaj też takiego dzieła ukończonego, czyli ktoś może właśnie w czerwcu kończy jakiś ważny projekt, coś, co mu daje tutaj takie zakotwiczenie właśnie w tym świecie materialnym. Ktoś może zyskać jakieś intratne stanowisko, zyskać stałą pracę taką w dłuższej perspektywie, a to wszystko za sprawą zmiany, która się dokonuje w tym człowieku, czyli ktoś staje się osobą bardziej sumienną, bardziej odpowiedzialną, taką, na którą można liczyć. Jeżeli coś powie, no to zazwyczaj tego słowa dotrzymuje. W tych ważnych, zasadniczych sprawach jest po prostu taką opoką, czyli nie rzuca słów na wiatr, <coughs> przepraszam, nie rzuca słów na wiatr, jest właśnie tym takim królem denarów, osobą stateczną. Może tutaj być ktoś taki z trygonu ziemi, jeżeli chodziłoby o konkretnego mężczyznę w waszym życiu, no to może być na przykład zodiakalna panna, byk bądź koziorożec. Z taką osobą możecie coś tutaj budować trwałego, czyli przykładowo małżeństwo, rodzinę bądź na przykład współpracę zawodową. I to będzie coś, co będzie trwałe, będzie przynosiło zyski. Za sprawą zmiany, która dokonuje się w Was, czyli wy dojrzewacie tutaj do jakichś takich fundamentalnych rzeczy w swoim życiu. Gdzieś tam właśnie po drodze wielokrotnie mogliście gubić drogę, gdzieś te sieci mogły się plątać. Natomiast tutaj już jest takie przeświadczenie, takie przekonanie, że summa summarum te wszystkie doświadczenia gdzieś tam się składają na wasze doświadczenie i konstytuują was jako osobę taką właśnie ugruntowaną. To jest też człowiek z ugruntowanymi poglądami, który już wie, czego chce od życia, który bardzo mocno gdzieś wrasta, jest człowiekiem odpowiedzialnym. Nic tutaj nie robi takiego dla zabawy stricte, tylko po prostu ma jakiś plan, to wszystko czemuś służy. Właśnie musi być przyczyna, musi być skutek. Osoba trzeźwo myśląca, osoba mocno uziemiona, osoba też taka może być o tradycyjnych poglądach, albo właśnie taka, która zaczyna pewne swoje dzieła doprowadzać do końca. Wcześniej mogło tego nie być. Mogła mieć słomiany zapał, mogła właśnie coś tam zaczynać, no ale niestety tego nie kończyć. Tutaj zaczyna ta osoba właśnie brać odpowiedzialność za siebie, za to, co robi, doprowadzać do końca swoje przedsięwzięcia. No i karta śmierci oczywiście, czyli to, co było niestabilne, nietrwałe w waszym życiu, tutaj jakby odchodzi do przeszłości. Zaczynacie już iść zgodnie z tą waszą ścieżką życiową, z tym takim odgórnym planem. Zaczynacie doceniać to, kim kiedyś byliście, kim teraz jesteście, kim się staliście za sprawą tych doświadczeń, już bez takiego oceniania, że to było negatywne, to było złe, to było smutne, to było tragiczne, tylko po prostu wyciągnęliśmy wnioski i idziemy sobie dalej. Więc bardzo Dobre karty w ogóle dla na przykład zakładania rodziny, brania ślubu, wchodzenia w stały związek, poszukiwania stałego partnera, natomiast również oczywiście dla rozwoju zawodowego, zdobywania awansów, stałej pozycji w pracy, zakładanie własnych działalności. To wszystko tutaj będzie Wam sprzyjało. Ta karta śmierci mówi, że to, co po prostu nie funkcjonowało, już umarło, umiera śmiercią naturalną, odchodzi do przeszłości, rodzicie się jako nowi wy, osoby takie po prostu ugruntowane. To może być w takim najprostszym rzucie po prostu to, że wreszcie wiem, do czego moje życie zmierza, wreszcie wiem, ku czemu idę, wreszcie wiem, co jest moim celem, wreszcie nie jestem takim jakby błędnym rycerzem, tylko zaczynam dostrzegać właśnie pewne prawidłowości w moim życiu, że to czemuś wszystko służyło, jakiemuś odgórnemu planowi. Czyli nie ma już tutaj takiej przypadkowości z mojej strony. Ja to wszystko podporządkowuję właśnie czemuś więcej i buduję swój taki nowy ład, nowy porządek. Dla Was rada na czerwiec. Kontakt z naturą. Zbyt długo przebywałeś w zamkniętych pomieszczeniach, wyjdź na zewnątrz i zaczerpnij świeżego powietrza. To jest ważne też przy królu denarów, dlatego że właśnie jest to osoba silnie uziemiona. A gdzie możemy najlepiej się uziemić? No właśnie spacerując na przykład boso po trawie, spacerując po lesie, po ogrodzie, spędzając czas właśnie na łonie natury, na świeżym powietrzu. Wtedy właśnie przychodzi do nas takie lepsze uziemienie, stabilniej, twardziej stąpamy po ziemi. No i właśnie pomaga nam to też tutaj w jakiś sposób się zrównoważyć. Także wszelkie takie formy kontaktu z przyrodą, przebywania na świeżym powietrzu dla Was będą na pewno korzystne w czerwcu i zażywajcie, jeżeli tylko możecie, właśnie tego świeżego powietrza. Starajcie się właśnie gdzieś tam spacerować jak najczęściej, bywać na zewnątrz. Ja dziękuję Wam serdecznie za uwagę, pozdrawiam gorąco. Do zobaczenia, do usłyszenia.